Wiele z Was już raczej wie, że na mapie Słoneczne Miasto w War Thunder można znaleźć model warszawskiego wieżowca Continental. Ale czy wiecie, że ten budynek nie został dodany do gry specjalnie dla tej mapy? Rok wcześniej do gry trafiła mapa dla małych okrętów, Zatopione Miasto. I to na tej mapie po raz pierwszy pojawiło się wiele asetów, które później wykorzystano przy tworzeniu czołgowej mapy Słoneczne Miasto, w tym nasz warszawski wieżowiec. Hejka, z tej strony Turteł, a to 9. odcinek ciekawostek z War Thundera. Zapraszam do oglądania. Czy wiedziałeś, że w samouczku do War Thundera możesz całkowicie zignorować zadanie i zwyczajnie wyjechać z mapy? Dzięki temu można ujrzeć kilka pomniejszych ciekawostek. Na przykład to, że cały czas w tle na tej samouczkowej mapie jeżdżą se czołgi. Na trybunach stoją modele marynarzy, którzy obserwują się twojemu szkoleniu, a na samej lokacji możemy dostrzec billboardy, które są pozostałościami po evencie Tank Battalion 2020, któremu Gaijinowi się najwyraźniej nie chciał usuwać z mapy po wydarzeniu. Całej trasy niestety nie da się objechać, bo część znajduje się poza mapą, ale można chociaż sprawdzić, co się stanie, jeżeli zginiesz z samouczku. No, jak widać, nic się za bardzo nie dzieje. Na każdym wariancie pojazdu ZSU-23-4 Szyłka pod lufami znajdziecie napis i komunikat zarazem, aby nie stać pod lufami. Przy okazji warto wspomnieć, że afgański wariant tego pojazdu, wariant M2, posiada tą tabliczkę ciut inną, no bardziej czytelną. Jeżeli zdejmiecie siatkę kamuflażową z wariantu premium pojazdu M1128 Wolfpack, zobaczycie na lufie napis
And winter is coming.
po prawej stronie pojazdu. Slogan, który nawiązuje do dość popularnej serii książek i serialu Gra o Tron. Serii, której w sumie nigdy nie obejrzałem czy nie przeczytałem, więc nie wiem za bardzo, czego się tyczy to. Na mostku rosyjskiego okrętu Czapajew można zauważyć szklaneczki. Chyba nie muszę mówić do czego. I dla wyrównania poziomu kultury też znajdziemy tam kilka książek ułożonych w stos. Włoski Tornado IDS z 1995 w War Thunderze posiada dwa ciekawe skiny. Rocznicowy kamuflaż stworzony przez Gaijina oraz malowanie Gruppo Diavoli Rosali przygotowane przez gracza i dodane w ramach skrzynek ze skinami do gry. I tak jak dobrze widzicie, są to dwa identyczne skiny z ciut inną paletą kolorów. Po dodaniu tej wersji stworzonej przez gracza tego skina, fakt duplikatu został dość szybko zgłoszony na bugtrackerze gry. Ten skin dodany przez gracza został usunięty ze skrzynki. Kto zdążył zdobyć tego skina, go zachował. Ale w skrzynce ten skin został zastąpiony przez malowanie The Red Devil.
Ta ciekawostka związana z IS-em 7 to mocny powrót do przeszłości, bo w 2018 roku, kiedy ten czołg został dodany do gry i można go zdobyć za darmo, między innymi aby to zrobić, trzeba było w bitwach zbierać różne komponenty, z którego się składało właśnie własnego ISA. Jednym z tych komponentów był złom, którego tekstura do złudzenia przypomina złom z Team Fortress 2. Lotniskowiec Shokaku, którego można napotkać na przykład na locie testowym, tuż po aktualizacji swojego modelu w grze, miał na tablicy przepis na zupę dyniową zapisany po japońsku. I tak szukając dokładnego tłumaczenia przepisu, okazało się, że to jest ten przepis, który widzicie właśnie na ekranie. To jest dosłownie 1 do 1, co było w grze dostępne. Macie właśnie na ekranie tłumaczenie tego przepisu na polski. Z jakiegoś powodu, jakiś czas później, nie wiem kiedy konkretnie, został ten napis usunięty, a dziś w tym miejscu widać tylko niewyraźne bazgroły. Nazwa kodowa w plikach gry czołgu Challenger 2 OIS w grze to UK Challenger 2 Megatron. To nawiązanie do pojazdu, który był inspiracją dla tej premki. Pierwowzór miał na swoim kadłubie wymalowany symbol Decepticonów i nazwę ich przywódcy, Megatrona. Oczywiście ze względu na prawa autorskie w grze nawiązanie zostało ograniczone jedynie do nazwy kodowej pojazdu w grze. Co ciekawe, jeżeli się przyjrzymy, można zauważyć, że gaijin dodał dodatkowy element kamuflażu dokładnie w tym miejscu, gdzie w pierwowzorze znajdował się napis. Opis modyfikacji zwiększenia pancerza na BWP-2D sugeruje, że dodatkowe opancerzenie zabierze pojazdowi możliwość pływania po wodzie. Jednak jest to nieprawda, bo potęga BWP nie może być przykryta samą stalą. Tarcze strzeleckie, które widać w tle domyślnego hangaru, mają animację uchylania się. Można to jedynie zobaczyć, jeżeli ustawimy pojazd w hangarze dosłownie obok nich, krótko po wejściu do lokacji. Raczej na normalnym ustawieniu hangaru tego nie da się dojrzeć. Jeżeli jakimś cudem uda ci się wjechać czołgiem pod lód, to w grze usłyszymy zupełnie zmienione audio. Tak jakbyśmy byli po prostu pod wodą, chociaż właśnie tą wodę w stanie stałym właśnie usunęliśmy. Na bezmostowej wersji mapy Europa Wschodnia można wjechać do rzeki i popłynąć ją aż do północnej granicy mapy, do momentu kiedy twój znacznik na minimapie nie zniknie. Mimo to, że ląd po drugiej stronie rzeki na tej wersji mapy jest traktowany jako obszar poza mapą i za wjechanie tam ci pojazd zostanie rozwalony. Jakby tak dodatkowo pomyśleć, to trochę dziwne, że zamiast zrobić jednego wielkiego dead zone'a i uwzględnić tą północną część rzeki jako obszar poza mapą, to ktoś w gaijinie siedział i specjalnie wytaczał granice tej mapy, żeby można popłynąć tą północną rzeką, mimo to, że to jest totalnie bezużyteczne.
Jeszcze do niedawna w grze znajdowały się 22 samoloty, których grafiki na kartach statystyk były w lustrzanym odbiciu. Jednak krótko przed rozpoczęciem prac nad tym odcinkiem ciekawostek, 8 z tych samolotów zostało poprawione. Ich grafiki nie są w lustrzanym odbiciu już. Możliwe, że z czasem wszystkie pozostałe grafiki zostaną zaktualizowane, choć kto wie, może ślimak zwyczajnie zapomni o temacie i nadal będziemy mieć w grze lustrzane odbicia na kartach statystyk. Skoro jesteśmy już przy kartach statystyk, warto dodać tu małą ciekawostkę, bo z jakiegoś powodu pierwszoerowe francuskie lighty H35 i FCM36 na swoich grafikach karty statystyk mają lufy skierowane do góry. Chyba to są jedyne dwa pojazdy, które mają tak lufy ustawione w całej grze na karcie statystyk. M163 mógł kiedyś pływać. Jednak po dodaniu izraelskiego wariantu pojazdu do gry, Gaijin usunął tą możliwość temu pojazdowi. Jest to z powodu tego, że nie do końca ten wariant pojazdu powinien móc pływać, bo brakuje niektórych komponentów. Jeżeli przyjrzymy się szkle wieżowców na mapie Kosmodrom, ujrzymy, że posiadają one uproszczone odbicia, które pochodzą z mapy Alaska. Będąc przy temacie mapy Kosmodrom, to w kilku miejscach na tej mapie możemy znaleźć budkę Rocket Coffee, których oferta produktów posiada wiele nawiązań do tematyki kosmosu. No pomijając pierwszą opcję, bo rakietowy burger to dosyć ogólna nazwa. Type 1A Cheeseburger prawdopodobnie nawiązuje do kwalifikacji gwiazd, gdzie gwiazdy klasy 1A są określane białymi karłami. Według tej samej kwalifikacji nasze Słońce, Sol, jest gwiazdą typu 2G. Frytki wielkości H jest prawdopodobnie nawiązaniem do japońskich rakiet startowych serii H, rakiet kosmicznych używanych od 1986, gdzie tutaj warto dodać, że użycie rakiet H3 rozpoczęło się dopiero po dodaniu tej mapy do gry, więc można powiedzieć, że dodanie tego easter eggu wyprzedziło czasowo faktyczne użycie tych rakiet. Wolfraye Coffee. Wolfraye to gwiazdy klasy W, są to gwiazdy ogromne, ale też i umierające. Dark Cloud Soda prawdopodobnie nawiązuje do programu DART, programu tworzenia małych statków kosmicznych, które na celu mają strącać wszelkie zagrażające Ziemi obiekty kosmiczne. Po prostu robić takie kamikadze w te obiekty, żeby zmieniły tor lotu. Ice Cream Triton nawiązuje do jednego z 16 księżyców Neptuna, największego z nich Tritona, który i tak jest ciut mniejszy od naszego ziemskiego księżyca. Kończąc już temat kosmodromu, to na tej mapie i na mapie Alaska możemy znaleźć dźwig, którego nazwa to American Model 9310 produkcji American Crane. Innym dźwigiem, który jest wzięty 1 do 1 z rzeczywistości, jest ten z mapy Kopalnia Złota. Na tej mapie możemy znaleźć radziecki dźwig ESH 2090 produkcji Uralmash. Jeżeli spróbujemy wejść na stronę od JavaScripta na głównej stronie Gaijina, wyskoczy nam pewien znajomy dialog w przeglądarce.
Hello there.
Jeżeli na pieszo-wojennym samolocie HP-12 zajrzymy do kokpitu przy pomocy kamery trzecioosobowej, zauważymy portret Edith de Fontaines, córki archangielskiego kupca i członka gildii Edwarda Abramowicza das Fontaines. Zdjęcie zostało wykonane w 1900 roku w tym samym mieście, o którym już wspominałem. Zdjęcie to jest niewidoczne, jeżeli bezpośrednio siedzimy w kokpicie, czyli z pierwszej osoby. Żeby zobaczyć to zdjęcie, trzeba faktycznie użyć tej kamery trzecioosobowej. Na odświeżonej wersji mapy Polska, na północnym punkcie kontrolnym możemy znaleźć plany bitewne z mapy Europa Wschodnia. Mapy, która też w tej samej aktualizacji co Polska otrzymała swoją odświeżoną wersję. Ikonka modyfikacji termowizji pokazuje konkretnie czołg japoński Chi-Ri. Choć jak się możecie domyśleć, ten czołg nie za bardzo ma termowizję. Maksymalną osiągalną prędkością War Thunder jest 6000 km na godzinę. Jeżeli będziemy utrzymywać prędkość delikatnie niższą, samolot w pełni będzie mógł to przyjąć, będzie leciał, no może bez skrzydeł. Ale jeżeli przekroczymy te magiczne 6000 km, no to gra uzna, że po prostu zatrzyma samolot w miejscu i tyle. Powie, że dalej lotu nie ma. Wszystkie warianty SDKFZ 251 z tyłu pojazdu posiadają termos polowy z logo Junkersa. Ale ruski wariant zdobyczny premium nie posiada tego loga. Wygląda na to, że załodze się nudziło i ktoś zeszlifował napis. Na niektórych mapach War Thunder możemy znaleźć skrzynki pocztowe od US Mail. Nawet jeżeli mapa nie dzieje się w Stanach Zjednoczonych, tylko na przykład na hiszpańskich Belanerach. W ogóle jak się tak przyjrzeć, to chyba tekstura jest źle ułożona na tych skrzynkach i napis jest znacznie wyżej niż wytłoczenie tego napisu, gdzie powinien być. Raczej to jest wiadome wśród community tej gry, że mapa Północna Holandia recyklinguje ukształtowanie terenu z Europy Wschodniej. No, jedynie co to ogół mapy jest obrócony o 90 stopni. Jednak to nie jest jedyny przykład recyklingu map w tej grze. Mapy Alaska, Siewersk 13 i strefa testów 2271 korzystają z tej samej geometrii terenu, poza tą główną częścią czołgową. Jest to nawet widoczne, kiedy porównamy wszystkie mapki tych lokacji. Mapa Wzgórza Golan w War Thunder wcale nie skupia się na samych wzgórzach Golan. Owszem, ten rejon faktycznie znajduje się na terenie mapy, ale jest tak przesunięty na obrzeża, tak na południe, że rzadko kiedy tam się dociera samolotem. W praktyce bardziej pasującą nazwą tej mapy byłby Liban, bo właśnie ten kraj znajduje się w większości obszaru tej mapy i zasadniczo odwzorowuje większość tego kraju.
Na mapie znajdziemy nawet Bejrut, stolicę Libanu. Choć gaijin, trzeba przyznać, nie pokusił się na dokładne odwzorowanie tej lokacji. Zamiast ciekawie odwzorowanego miasta mamy pole z domkami jednorodzinnymi, które trudno nazwać metropolią, co się tyczy w sumie całej mapy. Na mapie lotniczej Azjatycka Metropolia możemy znaleźć dwa obiekty z pierwowzoru tej lokacji, czyli miasta Hongkongu. Są to ogrody Nanlian oraz klasztor Chi Lin. W rzeczywistości obie lokacje są sąsiednie wobec siebie, ale w grze tylko ogród jest umiejscowiony mniej więcej tam, gdzie w realu, a klasztor gaijin przeniósł na szczyt jednej z pobliskich gór na południu miasta. Na MiGu-21 PNF nie da się stworzyć domyślnego line-upu uzbrojenia z bombami 500 kg i czymś na środku. Gra uzna to za zbyt ciężkie uzbrojenie dla tego samolotu, mimo to, że można to domyślną templatką to zamocować. Przy okazji nagrywania tej ciekawostki zauważyłem coś jeszcze. W zależności od wybranego uzbrojenia na MiGach 21 otwiera i zamyka się jeden z wylotów, czy tam innych wentyli pod kokpitem. Ten szczególik jest obecny na prawie wszystkich wersjach MiGa 21, z wyjątkiem wersji SMT, gdzie ten wentyl otwiera się odwrotnie. A taki indyjski Bizon już na przykład tego detalu kompletnie nie ma. Więc prawdopodobnie gaijin po prostu zapomniał zaimplementować ten detal do tego wariantu MiGa 21. Pewnie już to omówiłem w poprzednich odcinkach ciekawostek, że japoński Ki-67 posiada wewnątrz siebie ukrytą mapę Korei. Ale ta sama mapa Korei znajduje się też wewnątrz włoskiego P-108. A na brytyjskim Halifaxie przy stanowiskach nawigatorów możemy znaleźć dwie kolejne mapy. Jedna z tych map ukazuje kanał La Manche, czyli dosyć logiczne miejsce, gdzie by mógł taki brytyjski bombowiec polecieć. A niestety druga mapa jest zbyt bardzo rozmazana, żeby określić, co konkretnie pokazuje. Wróćmy do północnej Holandii. Mapy, na której mogę wam pokazać, że kuter torpedowy typu G5 można spokojnie się przemieszczać mimo minimalnej ilości wody w kanale. Ale przechodząc już konkretnie do mapy. Na tej mapie możemy znaleźć dwie sztuki berlińskiego pomnika Johanna Wolfganga von Goethe, niemieckiego poety z XVIII i XIX wieku, uznawanego za najwybitniejszego przedstawiciela literatury niemieckiej. No dobra, jeżeli ktoś się zastanawia, czemu na holenderskiej mapie jest niemiecki pomnik, to wygląda na to, że gaijin sobie przygotował pulę kilku niemieckich pomników, żeby mieć gotowe asety do używania w mapach. Przez dłuższy czas ten pomnik, jeżeli dobrze mam wiedzę, był jedynym z tych 8 pomników wykorzystywanych w grze aktywnie. Ale w momencie nagrywania tego filmu gaijin właśnie wykorzystał jeden z tych 7 pomników, gdyż na nowej, odświeżonej wersji Europa Wschodnia znajdziemy pomnik Andersa Gerlacha, XIX-wiecznego weterynarza i promotora wiedzy o swoim fachu.
Wracając do tematu mapy Holandia, to na jednej z alejek możemy znaleźć ulicę inspirowaną dzielnicą Czerwonych Latarni, którą możemy znaleźć sklep, którego szyld posiada logo miasta Amsterdamu. Logo, symbol czy herb, jak to tam chcecie nazywać. I już kończąc temat tej mapy. Na tej mapie i na mapie Szwecja możemy znaleźć kościół, który jest odwzorowaniem sztokholmskiego kościołu niemieckiego, będący oczywiście w szwedzkiej stolicy. W edytorze misji do War Thundera istnieje klasa obiektu o nazwie Radars. Dzięki niemu możemy do misji dodać radary takie jak ANMPQ-46, SNR-75, ANTPS-43 i P-37 Metech. Wybierając klasę radaru, też mamy do wyboru piątą placeholderową opcję. O ile w grze nie posiada ona modelu i jest po prostu placeholderem niewidocznym, to w edytorze misji jest reprezentowana przez pelotkę M16 z unikatowym malowaniem, który nie jest w żadnej formie dostępny w grze. Dosłownie jest skórka, która jest tylko w edytorze misji i nigdzie więcej. Sabre Skyblazers i AH-1 Kisarazu to jedyne pojazdy w grze, które mają unikatowe modele pilotów i innych członków załogi. PT-109 to kuter torpedowy, który podczas II wojny światowej był dowodzony przez późniejszego prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna F. Kennedy'ego. A więc ten model oficera w grze jest zwyczajnie Kennedym, choć nie otrzymał on własnego modelu, ale Gaijin używał imienia Kennedy'ego do marketingu tego okrętu, więc to nadal reprezentuje ten okręt. Tak na nawiasie warto wspomnieć, że ten okręt i dwa inne były do kupienia w ramach pakietów preorderowych do dostępu wcześniejszego do trybu okrętowego w grze. Więc to stanowi, że te trzy okręty są równie rzadkie co T-34 prototypowy i niemiecki Sherman, bo to też były bonusy za kupno preorderu do trybu tym razem czołgowego. W kokpicie każdego wariantu Gripena C możemy zobaczyć ekran nawigacji z wpisanymi już koordynatami. Owe koordynaty prowadzą nas do szwedzkiego miasta Linköping, a dokładnie na lotnisko tego miasta. Mirage 2000 RMV jest kojarzony z tego zdjęcia kokpitu. Prawdopodobnie już kiedyś raz je widzieliście. Gaijin również je widział i wykorzystał przy tworzeniu tekstur do stanowiska drugiego pilota tego samolotu, a bardziej operatora radaru. Przez co przez bardzo krótki czas na serwerze testowym przy dodawaniu właśnie tego samolotu do gry, jeden z tych ekranów miał pulpit z Windowsa. Zwyczajnie dlatego, że Gaijin wykorzystał to zdjęcie jako bazę do tekstur dla samolotu. Owa tekstura oczywiście dość szybko została zniekształcona, a finalnie usunięta z tekstury pojazdu, więc nie dotrwała do finalnego buildu gry. Wewnątrz chińskiego J-10A, a dokładnie w jego silniku, możemy znaleźć kostkę z teksturami. Najpewniej to jakaś pozostałość po tworzeniu modelu do tego samolotu, która nie została usunięta. No ale ma kosteczkę.
Francuski MB-157 też posiada ukrytą kostkę w modelu. W tym przypadku jest to widmowy element pancerza, który w teorii może nawet ci przyblokować jeden z pocisków przeciwnika. Norweski F-5AG to jedyny samolot w grze, którego oficjalne malowanie, skórka, zmienia także wygląd rakiet kierowanych. Oczywiście dzieje się to tylko dlatego, że inspiracja dla tego malowania też miała przemalowane AIM 9. Chiński F-100F z eventu z jakiegoś powodu w grze ma dwa różne modele, czy tam tekstury dla zasobników z rakietami FFAR. Gra je traktuje jako osobne komponenty, choć w praktyce to są te same pody dla rakiet. Izraelski samolot premium NEC 124 jest wzorowany na samolocie, który obecnie jest w posiadaniu kanadyjskiej firmy Top Aces. Firmy, która jako podmiot cywilny świadczy usługi szkoleniowe dla sił powietrznych państw NATO. Na mapie Pasmo Górskie w centralnej części mapy w kanionie możemy ujrzeć rozsiane modele flakturmów, czyli drugowojennych wież przeciwlotniczych budowanych przez Niemców w Berlinie, w Hamburgu czy w Wiedniu. Oczywiście ich użycie w tej scenerii, na mapie, która jest określana jako lokacja w Chinach, jest mocno niehistoryczne, ale można to podpiąć zwyczajnie jako wykorzystanie już istniejących asetów w grze, gdyż wszystkie te trzy rodzaje flakturmów, trzy modele flakturmów można również znaleźć na mapie Berlin. Jeden z tych flakturmów też jest ledwo widoczny z areny czołgowej, mapy czołgowej. Jest ledwo widoczny, bo zasłaniają go zwyczajnie drzewa, ale da się go dojrzeć, jak wiesz gdzie patrzeć. Na mapie Attika możemy znaleźć starożytny grecki teatr. Ten teatr był wzorowany na teatrze z Epidavros. Model w grze nie jest jego wierną kreacją 1 do 1 i różni się w detalach, jeżeli się przyglądniemy, ale nazwy w plikach gry jasno wskazują na Epidavros jako źródło inspiracji dla tego modelu z mapy. Na bitwach dynamicznych w wyniku spaghetti code czy innego zaniedbania niektórych elementów gry możemy napotkać współczesne pojazdy jak HIMARS, albo w przypadku tego nagrania, co mi się udało zrobić, to BM-21 Grad. Najpewniej jest to spowodowane tym, że twórcy gry, dodając nowe modele pojazdów, nie wykluczyli ich z potencjalnej puli pojazdów dla tego trybu i dlatego możemy je napotkać. To trochę jest komiczne, tym bardziej, że te scenariusze są zawsze drugowojenne. W tej grze istnieją trzy rosyjskie czołgi, które domyślnie posiadają na start zimowe malowania. Można na nich odblokować letnie malowania, czyli te zielone zwykłe, które posiadają pojazdy, jednak można to zrobić za darmo, de facto tylko na pojazdach premium. Na pojeździe PT-7 z Twitch Dropów letni domyślny kamuflaż jest całkowicie zablokowany za paywallem. Trzeba wydać golda, żeby zdobyć dosłownie zielony domyślny kamuflaż.
Dla kontekstu warto dodać, że konieczność odblokowania domyślnego malowania sama sobie jest nietypowa. W przypadku innych czołgów z unikatowymi skinami wygląda to tak, że albo one nie mają dostępu do tego domyślnego malowania dla swojej nacji, albo otrzymują od razu dostęp do obu malowań, unikatowego i domyślnego. Tylko w przypadku tych pojazdów jest tak, że musisz odblokować domyślne malowanie, żeby je w ogóle móc używać. Skalowanie czy obracanie kamuflażu na okręcie wpływa też na teksturę samolotów pokładowych. Choć trzeba przyznać, że nie jest to super widoczne i trzeba się temu serio przyjrzeć, żeby zauważyć. A i ruski okręt Murmańsk używa amerykańskich samolotów zwiadowczych, bo Gaijinowi się nie chciało od pół roku robić dedykowanej tekstury, zrobienia kopii wklej pojazdu. Z jakiegoś powodu jest amerykański samolot na ruskim okręcie i graj se tak. Wygląd gry w hangarze jest delikatnie przekłamany w porównaniu do faktycznej rozgrywki. Oświetlenie i odbicia zachowują się w lobby gry inaczej niż podczas faktycznej rozgrywki, mimo tych samych ustawień graficznych. Awatar przedstawiający chińską pilotkę ma w tle myśliwiec J-20. Mimo to, że tego samolotu jeszcze nie ma w grze i pewnie przez jakiś czas nie będzie i przez dłuższy czas od dodania tego awataru nie było. Za to awatar z pieszowojennego eventu teoretycznie pokazuje niemieckiego żołnierza na tle czołgu A7V. Jednak jeżeli zagłębimy się w inspirację tego zdjęcia, zauważymy, że żołnierz, który był inspirowany, jest albo Francuzem, albo Brytyjczykiem i stoi na tle czołgu francuskiego Saint-Chamond, nazwanego Walcem Marzeń. Więc gaijin troszeczkę popłynął z inspiracją nie w tym kierunku. Na mapie Cargo Port pod dźwigami możemy znaleźć tabliczki. I można by pomyśleć, że to są tabliczki identyfikujące te dźwigi. Jednak ich użycie jest błędne, bo jeżeli sprawdzimy, co to są za tabliczki, okaże się, że to są standardowe tabliczki CSC, stosowane w kontenerach, nie na dźwigach.
I tak wiem, nie jest to dźwig, tylko suwnica, bo zasadniczo jestem uprawniony do operowania tego syfu. Wciągarki i wyciągarki ogólnego przeznaczenia, więc powinien to wiedzieć.
Na mapach Forsowanie Renu, Wietnam, Opuszczona Fabryka czy w Siewiersk 13 możemy usłyszeć ukryte dialogi oraz krótkie melodyjki na mapach. Ale jeżeli chcecie ich wszystkich przesłuchać, to w sumie one trwają ponad 20 minut. Więc odsyłam was do dedykowanego filmiku, gdzie możecie ich na spokojnie wszystkich przesłuchać. A jeżeli wam brakuje ciekawostek jeszcze, to polecam zerknąć na starsze odcinki tej serii, na przykład z playlisty na kanale. A ja tym akcentem dziękuję za obejrzenie do końca 9. odcinka ciekawostek. Może kiedyś będzie 10. Zobaczymy. Cześć.